Hej kochani, witam was bardzo serdecznie na kolejnym vlogmasie. Dzisiaj zaczynamy sobie kalendarzem od Mistelrosy, dlatego ja sobie już przygotowałam nożyczki. Więc ogólnie ja się mega nie mogę doczekać. Zabieramy się za otwieranie. Okej, więc ja ogólnie sobie już przygotowałam te okienka, tak mniej więcej, żebym wiedziała, jak mam otwierać. I tutaj gdzieś powinna być dziesiątka. Chwila. Tu jest, spadła mi. Dobra, tu mamy dziesiąteczkę i jest ona taka malutka bardzo. I ja nie wiem, może tutaj są jakieś charmsy albo coś. Dobra, nie wiem. Dobra, jednak potrzebne nożyczki. Więc uwaga. O, dobra. Ej. Dobra, chyba to są charmsy, czy co to jest? Czy to smaczki? Chwila, bo nie wiem, co to jest i właśnie dobrze czułam, że tutaj są bąbelki. <laughs> Muszę to otworzyć, dobra. Ła. Dobra, i mamy tutaj... Drugi mi wyleciało. Tutaj jest tak... O kurde. <laughs> Dobra, takie dziwne i takie to szklane ogólnie i tutaj takie mega szorstkie, więc ogólnie no, dziwne. To są chyba jako smaczki, albo nie wiem, albo dodatkowa rzecz. No ogólnie słabo, <laughs> bo ja tego nie będę używać. Brzydko to trochę wygląda. Więc dzisiaj nisko będzie, bo to takie jakby jest porcelanowe. Zobaczcie ten dźwięk w ogóle. Więc widzicie, to jest taka porcelana, co nie? To jest takie dziwne. To jest ta choinka może do zdjęcia, ale to nie jako smaczki, więc no trochę słabo. Dobra, i jedenastka. Jedenastkę też mamy w ogóle taką mega małą. Ja nie wiem, co to jest, ale to może język czy coś. No dzisiaj trochę słabo, szczerze, Mistelrosa. Ja myślałam, że coś mi fajnego dzisiaj dasz. Dlatego cię dałam na jedynkę. W sensie, że pierwszy kalendarz od ciebie otworzymy. Więc to troszeczkę słabo. I dobra, dziesiąteczka, dziesiąteczka. Otwieramy 10. Tutaj. O, ale super, kolejna kulka. Nie wiem, czy to jest lepsze, czy te dziwne cosie od Mistelrosy, więc no. Dalej kalendarz od Dark Unicorn. Mam nadzieję, że tutaj coś będzie, coś fajnego. Tutaj też sobie przygotowałam. Jest dziesiąteczka, dziesiąteczka. I tutaj jest coś dużego, coś z parcianki, więc oby coś super. Uwaga. Jezu, ale to się tak długo otwiera i to tak się ładnie otworzyć. Ładnie się otworzyło. I uwaga.
O, ej, dobra, to nie parcianka, tu mamy halterek. Dobra, z plecionym nachrapniczkiem, zielony, ej, śliczny kolor. No to już wiemy, co będzie na jedynce. Wątpię, żeby charmsik przebił halterek. Kocham haltery, jak już mówiłam. I jeszcze ten pleciony nachrapnik. Patrzcie na to. Dobra, super, ej, mega fajnie. Ej, mega super. Nie mam zielonego haltera jeszcze, żadnego. Więc jestem mega zadowolona. Super. Od Mistel Rosy też dostałam fioletowy. Też takiego nie miałam. Ej, mega fajnie. Dobra, dzisiaj mamy taki śliczny halterek. Mega ładny jest. Zobaczymy jeszcze, na kogo będzie, ale ja sobie go od razu przymierzę. I dobra, i 11 mamy ogólnie takie i tutaj jest coś materiałowego chyba. Nie wiem, co tutaj będzie. Ja nie umiem rozpoznawać. Tak samo powiedziałam, że tutaj jest parcianka, a to w ogóle był pleciony nachrapnik, więc no. I ostatni kalendarz na dzisiaj, czyli kalendarz od Twister. Więc uwaga, uwaga. Oj, tutaj mi dwunastka, gdzie jest dziesiątka? Mi się pomieszały te okienka trochę. Ja sobie to ogólnie później posegreguję. O, tutaj jest 10. Bo ogólnie mi tam powpadały te późniejsze okienka trochę. I o nie, ogólnie mi wysłała herbatnik, co dostała i ja się boję, że będzie to samo, bo ja się załamię, jak będzie to samo, bo ja mam tego mnóstwo po prostu. Właściwie miałam, teraz już mam mniej. No ale no, jak to będzie to, to będzie trochę dupa. No wiedziałam, kostka lodu. To samo jest. Kostka lodu, no słabo, słabo, nie lubię tych kostek. One mnie mega wkurzają, bo ja ich mam mnóstwo. I chwilę, jak to otwieramy, tutaj to otwieramy. No wkurzające są kostki, ale nie wiem, i tak chyba kostka <laughs> będzie wyżej niż te dziwne rzeczy od Mistel Rosy, to chyba w ogóle tam na ostatnie miejsce czekolada będzie wyżej. I dobra, taka kostka lodu. Ogólnie ta jest większa niż te moje. Całkiem ładna jest w sumie, zobaczcie. Ale no wkurzające, że mam kolejną, bo ogólnie mnie one wkurzają, ale jest całkiem spoko. I sorry w ogóle, że tak rozwaliłam ten kalendarz, ale ja go sobie za chwilkę tutaj poukładam ładnie, żeby wszystko super było. Bo właśnie wczoraj, a właściwie dzisiaj sobie, nie no, wczoraj, wczoraj, bo już jest po północy. Wczoraj sobie segregowałam właśnie kalendarz od Dark Unicorn, żeby ładnie go ułożyć do otwierania. Od Mistel Rosy też tak zrobiłam, więc teraz musimy się wziąć za kalendarz od Twister, bo tutaj w ogóle te okienka są mega pomieszane i ja to po prostu jakoś poukładam tak sensownie, żeby się lepiej otwierało.
Ogólnie przechodząc do rankingu, pierwsze miejsce zajmuje, wiadomo, halterek od Dark Unicorn, bo jest prześliczny, jestem mega zadowolona. Drugie miejsce zajmie, o dziwo, charmsik Kostka Lodu. No w sumie jest całkiem ładny. Trzecie miejsce kuleczka czekoladowa. I ostatnie to w ogóle mi się to nie podoba. Ja nie wiem w ogóle, co to jest, po co mi to dałaś i to jest ogólnie mega brzydkie i to w ogóle to jest takie mega szorstkie, że można sobie coś z tym zrobić, więc no ogólnie ja nie wiem, ale no ogólnie mi się <laughs> mega to nie podoba, więc no dzisiaj w ogóle najgorsza rzecz z całego kalendarza. Nie wiem, czy to ma być jako smaczki, czy jako co, ale dobra, mega, mega, mega dziwnie i jestem mega niezadowolona dzisiaj, więc no słabo, powiem tak, jakby mega dzisiaj słabo. I za chwilę sobie poprzymierzam halterek na jakieś koniki i wam pokażę, na kogo najbardziej pasuje. Zobaczcie sobie, ja właśnie przed chwilą posegregowałam też ten kalendarz od Twister i od razu dużo lepiej wszystkie okienka już można sobie wyciągać, że tutaj 11 i tam pod spodem są kolejne. Ogólnie jak chodzi o halterek, pierwsze co przymierzyłam go na Geralta i zobaczcie, w ogóle prześlicznie pasuje na niego, mega ładnie i mega słodko wygląda, pasuje mu do tej jego czapeczki. I Hagelsko też w swoim halterku tutaj siedzi już od wczoraj. Więc mega fajnie, akurat nowe halterki są super. No zawiodłam się dzisiaj ogólnie no mega, mega na kalendarzu od Mistel Rose, no ale trudno, przynajmniej ten halterek był fajny. Haltery są super i się przydadzą do jazdy. A ten halterek też będzie używany. Mega ładny jest. Bardzo mi się podoba ten kolor, więc ogólnie Geralt sobie będzie w nim teraz stać. Mega ładnie. Ja, kochani, a dzisiaj chciałabym wam pokazać moje wszystkie uwiązy. Dlatego zaczynamy sobie od takiego uwiązu. Jest to jeden z moich ulubionych uwiązów, ponieważ ja bardzo lubię skręcane, a on jest tak naprawdę mega mocno skręcony. Ma taki ładny karabinczyk i jego czasami biorę na zawody do jakby pokazu koni. Nie wiem, od kogo on jest. Tutaj mamy uwiąz od Mistel Rose z paczki, taki fioletowo-niebieski, w ogóle tutaj podobny bardzo, ale ten tutaj taki ciemniejszy, bardzo ładny uwiązik. I zobaczcie, jaki ma fajny karabinczyk. O, taki. Fajny jest i długi, więc super. Dalej uwiąz z kalendarza teraz. Taki z takim ślicznym też karabinczykiem. Taki jest bardzo podobny, jaśniejszy, ale no nie ma takiego splotu warkoczyka, tylko ona powiedziała, że w ogóle to jest coś innego. I taki dziwny splot i że drugi uwiąz też taki jest. Dalej mamy uwiązik taki mega mięciutki, śliczniutki, różowiutki od Agnix Ambasadorstwa. Tutaj taki sam dokładnie, tylko fioletowy. Mega lubię te uwiązy, bo bardzo lubię tą włóczkę taką mięciutką Agnix, super rzeczy z niej robi. Dalej kolejny uwiązik w ogóle bardzo podobny do tego, też bardzo ładnie spleciony. Tym razem żółty i też jest to jeden z moich ulubionych. Taki, bardzo ładny jest, mega ma ładny kolorek i w ogóle.
Tutaj uwiąz od Escape Patty, właściwie do tego kantarka, co pokazywałam w moich wszystkich kantarach. On też jest z mięciutkiej włóczki, jest bardzo ładny i mega go lubię też. Często go biorę do sesji. Tutaj kolejny uwiąz od Mistal Rose, tutaj taki. Tutaj kilkukolorowy znowu, taki biało-niebiesko, taki beżowy, kremowy, no. Też na taki karabinczyk, takie kółeczko. Całkiem spoko jest, ale jego chyba najmniej używam, bo mi się w nim średnio kolory podobają. Dalej uwiąz, który miałam ostatnio na pokazie koni z Albertem. Taki uwiąz ja go robiłam. Ogólnie bardzo fajny jest. Mega mi się podoba i ogólnie jest mega mocno spleciony. To mój jedyny uwiąz ze sznurka aktualnie. I jest bardzo mocno spleciony, zobaczcie tylko. No, mega mocny splot ma i tutaj spróbuję, <laughs> to się nie da ruszyć po prostu, nic tutaj się nie ten. Więc no, bardzo też ma ładne kolorki, takie morsko-niebieskie. Dalej uwiąz od Agnik, taki śliczny, też taki niebieski, pasujący w ogóle do jej profilowego. Tutaj uwiąz, nie wiem, aha, od Rity, zapomniałam. Taki uwiąz od Rity. Bardzo ładny, mega go lubię. Ale on tutaj jest z takiej mega dziwnej włóczki ogólnie, ale bardzo ładnie ona wygląda. Taka jest ona taka ruda, więc mega fajnie. Dalej mamy taki prześliczny pomarańczowy uwiąz od Shelby z takim trochę grubszym karabinczykiem. Też skręcany, lubimy skręcane uwiązy. Bardzo ładny jest. Dalej mega, mega, mega długi i mega gruby uwiąz od Livi na taki karabinczyk. On jest spoko, ale jest mega gruby, więc no, zobaczcie sobie też taki splocik. Dalej uwiąz od Nowsadlery, mega go lubię, też ma ten śliczny karabinczyk mieniący się. Bardzo ładny jest. I też jest, aha, właśnie, mam dwa jednak uwiązy z sznurka. On jest też mega fajny, ale jednak wolę ten, bo jest dłuższy i trochę grubszy. Chociaż ten też jest mega, mega ładny i ładnie zrobiony. Dalej taki musztardowy od Agnik, też takiego fajnego materiału, w sensie z takiej fajnej włóczki. I tutaj już ostatni uwiąz, taki też od Agnik, taki biało-czarny, bardzo ładny. Też taki warkoczyk pleciony, mega mięciutkie są. Ogólnie jeszcze mam gdzieś biały uwiązik od Rity, ale nie wiem, gdzie go teraz mam, bo szukałam w pudełku, nie mogłam go znaleźć, a chciałam już dla was nagrać odcinek, więc no niestety go nie mogłam znaleźć, ale ogólnie on gdzieś tam jeszcze jest. Więc no, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa!